Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siemanko wszystkim. Ech, jadę na bazę do chłopaków. Kielce zjeżdża? Nie, zjechał. Kielce zjechał, Zenek dojeżdża. I ktoś tam się jeszcze włóczy. Sztokholm jutro, bo utknął, ale, ale miał trochę ekstra roboty. <clears throat> Jadę na bazę do Kielce. Myję lawetę. To jest to, że będzie to mył Gdańsk, będzie tym jechał. A on ostatnio ci nie, on ostatnio ci nie umył samochodu, bo żałował na myjkę pięć złotych i wcześniej też ci nie umył.
A to to nie myć. A nie, no to z jego, to z jego pensji mi ten.
Dwa razy ci nie umył. Ja nie wiem, czy to jest warto myć.
To daj mi zaliczkę z jego pensji stówkę, nie?
Nie wiem, czy warto ci to myć, chłopie, zastanów się.
A daj stówkę.
Tak trzeba będzie zrobić chyba. Wszystko tu widzę! Chłopaki. O kurde, dobra. Śmigam. Yy... Kurwa, może zdążę na Kraków. Mają zapalać światełka dzisiaj, ale chyba nie zdążę.
Nie ma lekko wam powiem. Niestety, ale yy, jechałem zgodnie z przepisami, ale przede mną jechał samochód i zamiast szczytać jego, szczytali, i szczytali jego, a myślę, że to ja. No i muszę zapłacić. Wiecie, o co chodzi.
Tego jeszcze nie grali. Nie mam paliwa w ogóle. O kurwa, jest po mnie. Tak, tylko że ja to nie wyjadę, kurwa. Kurwa, jest po mnie, jak ja sobie mam wyjechać? Nie ma tam teraz wolne. Nikt nie idzie. Kurwa, teraz mi jadą, kurwa, z prawej strony. Tędy nie wyjadę? Muszę prosto jechać, nie mam paliwa, jestem zesrany w tym momencie. Kurwa, jest po mnie. Ja pierdolę. Mam nadzieję, że ta nawigacja nie robi mnie w chuja i tam, kurwa, gdzieś się ta droga, kurwa, kończy. Jestem bez paliwa. Ale się wydymałem. Ale się wydymałem. Tu jest odrzutowiec.
Co mam powiedzieć? Po kontroli. Nigdy w Polsce, polska policja nigdy na Orlena mnie nie zgarnęła, za to niemiecka owszem. Jak się tu teraz wyjeżdża? A tak. O, tego jeszcze nie grali. Kontrolowali mnie na niemieckim Orlenie.
Skręć w lewo.
Tak jest. Pamiętasz trasę. Stop to stop. Nic. trzydzieści euro mandatu. Nie zjem dzisiaj na granicy obiadu.
Za osiemset metrów skręć w prawo.
Ale przyjemna kontrola, nie powiem. Tak przy sobocie, czemu nie? Nic, lecimy dalej.
Michael, zobacz, jak siedzi. Elegancko. Jakby kurwa stąd było. Zobacz, jaki bajer. Rozkładasz, kurwa. Sobie podłokietnik, łyk, myk, kurwa. Jedziesz jak gość, masaże, kurwa, kręcisz w górę, w dół, nie? Ja chyba teraz będę jeździł na miejscu pasażera, nie będę jeździł na miejscu kierowcy.
Jak się zastanawiam, to mam dwa siedzenia w piwnicy, bo żony Zenek ściągnął. Kupiłem siedzenie za tysiąc dwieście i tobie za założenie trzysta. To powiem wam, nie wiem, czy nie lepiej byłoby mi założyć te dwa samemu.
Michael, wszystko się zgadza. Prawie wszystko w tym, co ty mówisz. Bo jest jedno ale. Nie dałeś mi tych trzystu. A tak to wszystko okej, nie? Wszystko się zgadza, co mówisz.
Niby tak, ale ta historia bez tych trzystu to by w ogóle nie miała sensu. A teraz lepiej brzmi.
Michael, dwie sprawy są do spawania w zenkowej przyczepie. Tutaj te najazdy. Kieszeń od najazdów trzeba przyspawać tam do podłogi. No tam widać spawy. Trzeba je podnieść tę kieszeń do samej góry i, i przyspawać. To jest jedna rzecz. Koło wymieniłem.
I tutaj jest ta, to co trzyma ten pręt od hamulcy. To też jego trzeba przyspawać, bo ja go na trytytki przyłapałem. Więc jego też trzeba gdzieś tam na środku ustawić i, i przyspawać. No i pasowałoby podciągnąć jej hamulce. Słuchajcie, tam wspominałem o tych hamulcach, że ma słabe hamulce, trzeba by jej podciągnąć hamulce, bo słabo hamuje, nie? Tak to chyba by było na tyle.
Słuchaj, dałem ci te trzysta, ale je wydałeś na spawanie, które będzie jutro. Tak naprawdę wydałeś czterysta, jeszcze stówkę mi wisisz.
No dobra, to zróbmy tak. Udajmy, że nie było tematu i jesteśmy kwita.
Nówka sztuka. Już potrzebuje mechanika. Michael, akumulator już wymieniony. Mam nadzieję, że ten pochodzi dłużej. Niby te same parametry ma. dwanaście sto dziesięć A H na osiemset A. Te same parametry ma, zobaczymy. Jedynie co tutaj masz odpływ na, na rurka, na, na te, a tutaj tego już nie ma. I rurka leży tak sobie. Akumulator wymieniony i wjeżdża nowy dywanik. Nowy dywanik i stoliczek.
Siemanko panowie. Jestem niedziela rano, Sztokholm dopiero wrócił, bo złapali go. Złapała go pauza i musiał stać. Jestem z moim małym Johnem. Siema.
Siemano.
Siema, siema zawsze z rana. Jadę na bazę, Zenkowi spawa przyczepę. Przynajmniej powinien spawać przyczepę, spawać. Yy, przynajmniej powinien. Jedziemy po kawę najpierw, synek?
Tak.
Soczek jabłkowy?
Tak.
Czy kawkę pijesz dzisiaj?
Yy, chyba kawkę.
Latte macchiato? Koleżko?
Yy, tak.
Dobra. Niezły jesteś rekin ciapek. Co jest, koleżko?
Dobra, wskakuj, jedziemy, bo nie ma czasu chłopie do stracenia. Chodź gościu, chodź. Chodź mój mały kumplu, chodź. Panowie, wpadłem na pomysł. Yy, w sumie Sztokholm mi go podsunął. Że możecie wysyłać mi filmy, bo ostatnio mi parę osób wysyła filmy. Jakieś tam na Instagramie albo na Messengerze. Chcecie, to wysyłajcie mi filmy tam, nie wiem, parę sekund tylko, nie pięć sześć, bo to za krótko, takie dwadzieścia dwadzieścia pięć sekund. I musicie trzymać telefon bokiem, żeby nie było, że bo tak to nie mogę wstawić, bo jest jak na rolkę. To trzymajcie ten telefon bokiem, jak nagrywacie coś. I możecie mi wysyłać. Kiedyś już to robiłem dawno, dawno, pamiętacie może? Chyba z Coca-Colą tam były numery. Yy, I pomontuję to i wrzucę na święta jakiś odcinek z, ze wszystkimi wstawkami. Jakieś tam duperele, nie? Najlepiej byłoby nie wyzywać obecnego i poprzedniego rządu, żeby mi nie blokowali kanału jeszcze bardziej. Jak możecie, to wstawiajcie. Wysyłajcie na maila, mail w opisie filmu. Yy, to zrobimy akcja. Yy, nazwiemy to jakoś filmy od widzów albo coś takiego. Jakby trzydzieści osób wysłało film, to by to fajnie wyglądało. Pośmiejemy się. To jest gościu. Kasy, kasy mi nie wisisz jakieś?
Nie, przecież wisi za robotę.
Za jaką robotę to jesteś? Ja cię uczę. Ty powinieneś mi teraz zapłacić za naukę. Że ja cię uczę, ty mi powinieneś płacić, a nie ja tobie za to, że ty pracujesz.
Ale ty mi powi- ale, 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 ale ty mi powinieneś za, zapłacić że za to, że chodzę do, ci- za, że za to, że chodzę do ciebie się uczyć.
Za naukę to ty powinieneś mi płacić, gościu, nie rozśmieszaj mnie.
Ty też mnie nie rozumiesz.
Nie, nie, nie. Nie wchodzę w to.
Ja też nie.
Ty jesteś mi winien stówkę. Mama oddaj już. Powiem mamie, żeby nam dała. Mama, daj po stówkę, bo nie możemy się po... Nie możemy się pogodzić. Kto komu jest winien. Mama da nam stówkę i będziemy mieli po stówkę.
Ale no nie ma sobie.
Wchodzisz to?
Ale nawet pięć groszy nie ma.
Mama ma kupę kasy tylko na koncie.
A, no.
Sobie płaci. Zrobi nam blika.
Jabłka nie ma.
Jedziemy, bo teraz będzie tam pan ten. Pan spawa, czy wiesz? Spawa przyczepkę, bo pan Kielce rozwalił. No dawaj, dziadziuś. O matko boska, to już nie za dobrze. Hopie, no przecież nic nie ma. Jest tu ekipa?
Jest.
No jakiś nie ma, jak są.
Nie, jest właśnie.
Bo to jest. O, koperka odjechała.
Mhm. No, no, panu Zenkowi klucz.
Od czego?
Czekaj, czekaj, tu dam mu. Siema, Zenek! Tu masz ten klucz. To?
Cześć.
Dzień dobry, powiedz panie Zenek.
Dzień dobry, panie Zenek.
Dzień dobry.
I to.
A to pożyczył, tak?
Ta, no bo tutaj byłem na szybko, kupię to i niech już będzie, wiesz.
dziewięćdziesiąt milimetrów tutaj do tej idzie. Nie wiem, czy do reszty też tak jest. Ja pewnie to sam.
A to się da chyba skręcić, czy nie, że na mniej więcej, no no.
Tak, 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 tak. To on sam się, sam się dociska.
Czekaj, zaparkuję se. Zaparkuję. Tam kto jest? Tam ktoś jeszcze jest? Co to za laweta? Czemu ona tam stoi, ty?
Lonza.
Aha, bo on tam spawa. Dobra, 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 czekaj. Co, czekaj, czekaj, idę zobaczyć. To jest pan Ślązak. Dobra, co mi tam za laweta stoi? Tam spawa. Buonasera. Będzie to z tego? Oj, elegancko. Co? Tak? A ja nawet nie wiedziałem, zaraz zobaczę. Kto to?
Tak, tak, tak wygląda.
<laughs>
Mam Zenek.
Dawaj, pan Ślązak tu coś majstruje. Masz wszystko, tak?
Mhm.
Weź ciapka puść. Niech se pochodzi chłopina, dobra?
Mhm.
Coś to kupił, chłopie.
To jest ja.
Ja. Coś to kupił. Jak akum działa?
Działo, na razie, a czy działo, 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 ale
A. Superauto kropka p l. Reklamę zrobimy im? No dobra, niech mają. Super auto. Je, fajnie wygląda. Do, pod Iveco kupiłeś?
no pod Iveco.
No, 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 ładnie.
To jest dedykowane właśnie do tego Iveco, nie?
No to elegancko, no bo to kurde ładnie wygląda, no.
No nie wiem właśnie, czy, czy nie ściągnąć te gumy, ale na razie zostawię na tych gumach, nie?
No, jak zobaczysz, no. No, jak ma wszystkie gadżety, jakie mogą być. Nie, nie jest tak, panowie.
Kurwa, nie mam miejsca na niego. Aha, to jest to do oddania. Kurwa, dobra, daj go tu.
W tym jest ta rurka. W tamtym nie ma i ta rurka jest z boku na razie.
No.
Po, po, y, to jest na, chyba na, na, na ten jakby y, bulgotało lub porwało ci coś.
I po co ona jest, ta rureczka? Zenek mnie pyta, czy da się zarobić na transporcie. Zenek, ja tą firmę trzymam tylko po to, żebyście wy robotę mieli. Ja na tym, na tym kurwa grosza nie mam, człowieku. Dokładam co tydzień. Żyję z oszczędności zarobionych w Anglii. Tak to jest niestety. Ty Mercedesy, wszystko, a ja widzisz, chłopie, nie ma. U mnie bieda. Nie ma to tamto, kurwa. No i dobra. Ol...
A tak w ogóle to gdzie ja jadę?
Aha, nie wysłałem ci.
Nie, nie.
Yy...
Góra? Coś tam?
Jedynki.
O, elegancko, elegancko.
Berlin. Berlin. Yy... Berlin masz jeden do, For do Forda tego, co ostatnio miałeś.
No, szynkę. Aha.
Co, mi, co pomyliłem adresy.
A, no, no to, to kojarzę mniej więcej, gdzie to jest.
To bierzesz i potem mam, kurde, właśnie wyślę, wiesz co, albo mam Brunszwik dwie sztuki do yy, Wasen, wiesz, który ten Van Gulik?
Mhm. Wągój, coś tam kojarzę. No, no to adres wyślesz to.
No, tam już byłeś. No on albo pudełko. Zobaczę, bo czekam na niego, czy da znać. No ale to już nie chcę mu w niedzielę pisać, to mu jutro napiszę, czy są gotowe. Jak są gotowe, to pojedziesz na, na to i na Brunszwik. Wiesz, bo nie, no.
Dobra. A kiedy będziesz wiedział, czy będę...
Kupiłem, panowie, nową kamerkę. Ja jeszcze nie za bardzo umiem się nią obsługiwać. To mogą powstać jakieś buraczki małe. Co robisz, gościu? Co? Bawisz się? A ciapek gdzie jest? Dobra, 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 synuś. No.
Po numerze Winswind pobierałeś?
Tak.
Znaczy, że trochę inne otworki ma.
Po numerze z Iveco wziąłem, wiesz?
No ale po numerze to raczej powinno być git. Tamten ma sześć większych, ten ma mniejsze, ale więcej ich jest, to raczej powinno być git.
Olej, ciapek, olej. Nie, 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 no kurde, po numerze. No biorę wszystko z Iveco, pierdolę.
No to dzięki.
Nie biorę tych podróbek, bo chłopie potem...
Czyściutko, ani kropelki nawet z filtra nie uroniłem.
Potem... Hmm. Bo potem wiesz co, jak się sprząta samemu, to się już nie chce potem, nie?
Widzisz? Co takiego się nie chce?
Mówię, jak się sprząta samemu, to się nie chce rozlać nic. A ta miska dobra?
A, no, no, no. No tak, elegancko, wzlałem już na
Oj, kurwa, luksus.
Jeszcze coś ci wskakuje.
O Jezu, kurwa, kapie. Iwona. No i pięknie. Przyczepkę ci robi, nie? Mówi, że tam, mówiłem mu, że Kielce nie umie jeździć i zepsuł. Wiem, wiem, znam tych ludzi z Kielc, mówi.
Twoja już przyjechała, w końcu musiała się zepsuć, nie?
Kielce wziął, Kielce wziął. Ty, ale która teraz dla Kielc jest?
Ja fioletowa że chuj.
To jest Ślązaka. Tamta, nie? Nie, tamta jest Sztokholma.
Albo tamta, nie wiem, nie wiem, nie wiem, która jest czyja.
Nie, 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 jedna jest zjebana. A ty którą wziąłeś? Tą miałeś?
To ta, co jeździła z Q L-ką.
Ale teraz ty którą miałeś?
To to.
I ona jest normalna?
A i w ogóle mi się wydaje, że ona chyba krzywo jedzie, jakby przyczepa ucieka do prawej strony lawety. Przynajmniej tak w lusterku to wygląda.
Jest taki bajer, wiesz, z Gromexu, żebyś wiedział, że jedziesz, bo to jest tak specjalnie.
Chyba, że dla lepszego prowadzenia może.
Jeździ ci tą flagę wyszył, Zenek. Kółko żeś zrobił?
Co? O matko boska, ja nie wiem, kupił tak.
<laughs> Ty, ale tą jechałeś?
No to.
I ona normalnie działa?
Działa, działa.
Dobra, dobra, to tą bym dał yy, Gdańskowi.
Kielce coś mówił, że w tamtej chyba hamulce już słabe, że trzeba podciągnąć, no, no, no ale to się przejadę.
Twojej? No to trzeba to zobacz, dawaj znać, jak coś to damy do zroboty, ale tam powinno być, kurde, wiesz, nie pamiętam tych przyczep. Ta jest Ślązaka, a tamta nie jest Sztokholma, bo Sztok, tamta jest Sztokholma. To jest Sztokholma, bo Sztokholm, ta, bo Sztokholm se wziął inny.
Forma mijałem gdzieś tam w ich, w ich blokach.
Tak, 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 tak. Sztokholm.
Ile tam ósemka wchodzi, tak? Tego oleju?
Wiesz co, no kurde, wlej, ale odczekaj dolej, bo wiesz co może być, nie? Ciapek tam nie wolno, kumplu, bo co wyjeżdżałem z Iveco, to mi zaświeciło się, że źle, że za mało oleju.
Halo?
To, to wyczekaj dolej. Co ty to, gościu, robisz?
Ja nic, dobra.
Wiesz, że mi jutro będą rano dzwonić. Panie, nie rób pan szałasów tutaj.
Czemu?
No to jest, no czemu? No tacy są. Ślązak pranie robi.
Hej.
Siej.
O, samolot.
Patrzę na ciapkę, jak se siedzi bidny.
Samolot ląduje.
Gdzie kto ląduje?
Samolot będzie.
Samolot, no, no, no. Nie widać. Dobra, dawaj synek, idziemy. Jadę po czytnik do karty. Zrobione?
Tak?
Zrobione?
Tak. A co ma nie być zrobione?
Kurde, dobra. No i pięknie, dobra, dobra. Wrzucę ten. Przywiozę ten czytnik, Zanek, zaraz. Lecę po ten czytnik, wiesz?
A, no dobra.
Dobra, dobra, no narka.
Będziemy tu jeszcze?
Ta, no. A chcesz do domu iść, czy...
Nie, tutaj.
No, dobra, no.
Jeszcze było.
Dobra, to spadam. Karty sczytane to wszystko masz, nie? No, to już jest ciężka profeska, widzisz, no co ty. Co to masz?
Gum, guma. Tak izolacyjna.
Gumę żeś kupił do tego?
No, no.
Ja jesteś mechanik, kupię. Dobra, lecę, na razie z, z fartem, dzięki. Do później, nie? Na razeniu lecę. Lecę, nie? Yy, to do później. Dobra. Yy, kurwa, postawisz mu to gdzieś, nie? A, a chodź Michałek, wskakuj.
Przyczepę i tak będę brał.
No, no, no właśnie, przyczepę bierze, a tam kurde tego gdzieś byś mu postawił. Chodź, synciu. Co, gościu? Dobrze wszystko? Tak, tak. Mały mój kumpel już tak. Nóżki bolą, co? Bolą nogi wredne, tak? Chcesz smakołyka? Masz, no, posuń tam łapy, no, posuń łapy, bączek tu będzie wsiadał. No, bolą nogi, nie mogę chodzić już tyle plecy. To jest takie urządzenie, co sczytuje karty kierowcy, wiesz?
Mhm.
A na karcie kierowcy zapisane jest, jak on jedzie, wiesz? Czy jedzie szybko, czy robi tą przerwę, to się mówiłem, że trzeba robić przerwę.
Pauza.
Pauzę, no. I wszystko się zapisuje. I jak by była kontrola, to oni mu wkładają takie urządzenie tutaj w tachograf i sczytują te karty, wiesz? I wtedy mówią, o, jechał pan za szybko. Dwa dni temu. Dostaje pan mandat. Wiesz? Ale że nasi kierowcy jeżdżą zgodnie z przepisami. Zawsze oni dostają mandatów. Wiesz? Czemu się śmiejesz?
Oni jeżdżą zgodnie z przepisami.
<laughs> Co ty gadasz, chłopie? Oni...
Lecz ja widziałem, ja widziałem, ja widziałem.
Moi kierowcy jeżdżą zawsze zgodnie z przepisami, chłopie. Oni, na jak jest na przykład, nie wiem, możesz załadować trzy i pół tony, to oni ładują dwa dziewięćset, nie ładują więcej. Tacy są po prostu. Tak jest.
Ale dużo zaraz byli przyładowani.
Nie byli, co ty gadasz, chłopie, ty w ogóle... Zaraz się wytnę z tego filmu i nie będziesz ze mną tu nagrywał wszystko. Co ty gadasz? Nigdy nikt nie był przeładowany.
Był.
Pan Ślązak na przykład jeździ z niedowagą. Musi dokładać worki z piaskiem, żeby miał wagę. <laughs> Śpiku.
Nie.
Nos wytrzyj. Pa, zobaczymy, czy jeszcze jest ten dom spalony.
No. O, jest.
Jeszcze jest akcja pożarnicza.
Ej, ale dźwig odjechał.
No, coś tu się dzieje. Gruba akcja.
Mm. Czuć jeszcze spaleniznę, widzisz, czujesz?
No.
No, czuć spaleniznę, ładnie. Całe nasze miasto zamknęli. Wieża.